Dzień dobry, cześć. Witam się w kolejnym filmie. Dawno nie nagrywałam, więc już się nie mogę doczekać dzisiejszego dnia, dzisiejszego nagrywania. Bardzo mi tego brakowało. Po przyjeździe z nadmorza to nagrywałam te, które wyszły mi dwa filmy o tych truskawkach. <laughs> Przepis i też taki jeden bardziej vlogowy, drugi taki bardziej typowo przepis, przepis na te nasze dżemy i soki. No ale to też już było ponad tydzień temu. Później montowałam filmy zaległe z tego, jak wyjeżdżamy nad morze, jak się szykujemy i później jesteśmy nad morzem. I na bieżąco je dodawałam. Także no mówię, nie nagrywałam chyba ponad tydzień i bardzo mi tego brakuje. Także bardzo się cieszę, że dzisiaj mi się od rana uda nagrać właśnie film. Mam plany, a jeszcze yy, wrócę jeszcze na chwileczkę. Ten film, który teraz oglądacie, jest yy, w niedzielę i cofnijcie się proszę do poprzedniego, do dwóch poprzednich filmów, czyli z niedzieli i środy, bo jest to naprawdę, są to naprawdę bardzo fajne filmy, bardzo fajne vlogi, a ten niedzielny to po prostu no troszeczkę ma słabą oglądalność. Nie wiem dlaczego, jak mi YouTube po prostu zakopał gdzieś tam ten film. Też jeszcze odczuwam niestety na kanale skutki tego, że przez te dwa tygodnie wcześniej nie było tego filmu i niestety no troszeczkę YouTube mnie ukarał za to i troszeczkę mniej osobom poleca moje filmy, więc bardzo Was proszę, po pierwsze tak, jeżeli nie oglądaliście, to cofnijcie się do dwóch poprzednich filmów, jak się szykujemy nad morze i vlog z Gdańska i z nadmorza. Naprawdę świetne są te filmy, jestem z nich bardzo dumna, bardzo zadowolona. Ja je oglądałam kilka razy, mi się podobają. Także naprawdę proszę, obejrzyjcie te filmy, zalajkujcie, skomentujcie, jeżeli macie ochotę. I jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to teraz subskrybujcie, wciśnijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach, bo wtedy nic nie przegapicie, a dla mnie to też jest duża satysfakcja i duża możliwość rozwoju kanału. Także bardzo proszę, teraz subskrybujemy, klikamy dzwoneczek, a po tym filmie, jak go obejrzycie ten film, to cofnijcie się do dwóch poprzednich, bo są naprawdę bardzo fajne, więc mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Dobra, <laughs> to takie reklamy, autoreklamy, a teraz powiem, co się będzie działo w dzisiejszym filmie. Mam w planie rozłożyć basen.
Dlatego, że jest ładna pogoda. Poprzedni tydzień nas nie rozpieszczał z pogodą. Było deszczowo, było chłodno, ale teraz y, od wczoraj mamy piękną pogodę, więc y, no, czas najwyższy, bo wiadomo, że u nas ten sezon jest y, i tak krótki, a już jest prawie koniec za chwilę czerwca. No po prostu trzeba rozkładać ten basen. Teraz jest ładna pogoda, więc woda się będzie nagrzewać, a u nas to, to rozkładanie trwa długo, znaczy może nie rozkładanie trwa długo, ale nalewanie wody, bo my mamy dość duży ten basen, tam wchodzi na pewno sześć kubików, czyli sześć metrów, sześć metrów sześciennych, a my mamy wodę ze studni głębinowej, więc pompa cały czas musi pracować, jak nalewamy wody. No, nie chcemy, żeby się przegrzała, bo raz tak właśnie pierwszy raz jak nalewaliśmy wody do basenu, to ona nam się zawiesiła i pracowała, a woda nie leciała, coś tam już nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że był jakiś problem z tą pompą, coś tam się stało, bo za długo pracowała. I teraz robimy tak, że nalewamy jej stopniowo. Jakiś czas pracuje, no i cały czas trzeba to kontrolować, czy tam wszystko jest dobrze, czy ona pracuje, czy woda się leje przede wszystkim, żeby się pompa po prostu nie spaliła. Więc nalewamy jakiś czas, później wyłączamy, żeby ona sobie troszkę odpoczęła, później znowu nalewamy, no a, a, a to jest dużo tej wody, więc to zajmuje nam dwa dni. A właśnie teraz mamy pogodę, więc niech ta woda się nagrzewa, dlatego że u nas ta woda jest bardzo zimna, bo właśnie idzie ze studni głębinowej, która jest na ponad osiemdziesiąt metrów. Mamy słup wody ponad osiemdziesiąt metrów pod wodą, więc yy, niezależnie czy to jest zima, czy to jest lato, mogą być upały trzydziestostopniowe, a u nas woda z kranu leci po prostu jak z lodówki, e, lodowata. I jeszcze mam dziesięć kilo malin, kupiłam dziesięć kilo maliny sokowej właśnie i będę robić jeszcze soki. Także no, pracy dzisiaj co niemiara. Także zapraszam. Malinki wyglądają tak. To jest dziesięć kilo malin, ale po prostu pachnie obłędnie. Obłędnie. Zapach malin to jest coś nieprawdopodobnego. Malinki są już w domu, ale ja muszę teraz rozpakować zakupy i zrobić śniadanie, bo jeszcze nie jadłam, jest pół do dziesiątej. I dopiero się będę za nie brać. Nie będę pokazywać, jak robię te soki, dlatego że robię je bardzo podobnie do soków z truskawek. A film jest na kanale, więc tutaj już nie będę pokazywać. Może tylko po prostu wstawię jakieś małe przebitki. Będę sobie na spokojnie sama robić, a później bierzemy się za basen. Śniadanie zjedzone. Teraz piję sobie zieloną herbatkę z imbirem na gardło.
Bo coś mnie tam zaczyna <clears throat> w gardle i czuję się taka lekko jakby przeziębiona, czy coś tam mi dolega. Wczoraj byliśmy z dzieciakami na basenie, dlatego że ustaliliśmy, że raz w tygodniu idziemy na basen w poniedziałki. No i właśnie wczoraj byliśmy drugi raz, drugi nasz taki poniedziałek. No, sporo popływałam, zrobiłam sobie taki trening, można powiedzieć. Ale jak wróciłam do domu, coś czułam, że tak się nie najlepiej czuję. Także no, piję teraz właśnie tą herbatkę. Jak widzicie, siedzę w altance. Altanka jest już pomalowana. I siedzę na kanapie. Mamy tu kanapę, mamy stół, ale jeszcze nie jest do końca urządzona. I też będzie film właśnie z urządzania altanki. Muszę kupić jakieś dekoracje, już tam mniej więcej e, patrzyłam, co, co bym chciała kupić. E, I na pewno taki film będzie, także subskrybujcie, <laughs> żeby nie przegapić. A teraz na razie Wam więcej nie pokazuję, bo właśnie będzie to w innym oddzielnym filmie, ale powiem Wam, że z niej korzystamy codziennie. To był strzał w dziesiątkę. Zobaczcie, jaki widok. Tam sobie wisi hamaczek, super tunie i po prostu cudo. Te okienka to jest rewelacja. Wyglądają jak takie obrazy. No cudownie, tutaj też mam kwiatki. Muszę tylko tą wspinaczkę przestawić, bo raz, że ona mi tam zasłania światło, bo tam są pomidory w tej dużej donicy szarej. A dwa, że też mi tutaj właśnie widok zasłania, więc trzeba ją dalej przestawić. Tak to się prezentuje. Dzisiaj jest piękna pogoda, tak jak mówiłam. Woda w basenie się będzie nagrzewać, jak go złożę. A na razie idę jeszcze robić właśnie te soki e, z malin. I do później. Ptaszek śpiewa, kogut pieje i słychać traktor. Odgłosy wsi. Z malinek już powstaje sok. Ale fajnie to się nakłada. A jak pachnie, słuchajcie. Jak to pachnie. To się nie da opisać. U. To troszeczkę grzało. Tak jak mówiłam, ja będę robiła to na takiej samej zasadzie, jak robiłam z truskawek, także jeżeli ktoś nie oglądał, to się cofnijcie do tamtego filmu. Różnica jest tylko taka, że Bo pierwsze malinki może troszkę bardziej będę musiała dosłodzić, ale też niedużo, bo są bardziej kwaśne. Ale mm, też jest taka różnica, że po prostu z malin jest więcej soku, a nie zostaje y, tych owoców tak na te dżemy. Ja to po prostu z malin y, wyciskam, jak można <laughs> powiedzieć, ten sok na maksa. Jak już przeleję y, sok, to jeszcze później na durszlaku odsączam po prostu tak, żeby zostało jak najmniej w tych malinach. I albo przecieram przez takie sitko, takie do, przeciera- do przesypywania y, mąki. I wtedy to już praktycznie nic nie zostaje z tych malin. I tak samo robię z jeżynami i z czarnym bzem. Albo zostawiam tak bardzo odsączone te maliny, po prostu wekuję i mam też taki dodatek do kaszki mannej, czy tam po prostu do jogurtu właśnie. I on jest wspaniały, dlatego że ma bardzo dużo błonnika, dlatego że praktycznie zostają same pestki i skórki, więc te, to z czego, w czym jest najwięcej błonnika w owocach. Także też oczywiście tego nie wyrzucam, tylko wykorzystuję. Soczek już jest. Za chwilę będę przelewać do butelek i do takich małych słoiczków. Tutaj mam jeszcze trochę, w ogóle jest bałagan straszny, dlatego że właśnie ja tak przelewam po prostu z garnka do garnka to wszystko. Chyba muszę sobie nakupić taki sokownik. Chciałam powiedzieć sokowirówkę, ale nie, sokownik. Bo no strasznie dużo bałaganu się przy tym robi. O, tu już nie będę pokazywać, ale niestety tak to wygląda. Ale to nic, no później posprzątam. Także już teraz mam przecedzony ten sok. On już jest tutaj czyściutki, taki bez żadnych mm, takich, no nic takiego gęstego, nie? Już się zagotował, więc będę już go szybko przelewać, żeby niepotrzebnie się nie gotował. Bierzemy się za rozkładanie basenu, tylko najpierw trzeba posprzątać.
Krzysiek, Krzysiu, albo ten
E, tutaj była przez jakiś czas piaskownica, jak przyjeżdżały do nas jakieś mniejsze dzieci, e, to się bawiły jako w dużej piaskownicy, ponieważ naszą piaskownicę dzieciaków już zlikwidowaliśmy, bo oni się nie bawili. No, a mniejsze dzieci chciały się bawić w piaskownicy, no to sobie znalazły tutaj w tym miejscu na basen. I tutaj już narosła trawa, bo tutaj było fajnie wyrównane wszystko. I właśnie podsypane piaskiem. A teraz już i tu trawa narosła i wszystko, no i po prostu trzeba to wszystko ogarnąć. Także zbieramy zabawki. Przyszli pomocnicy do zbierania zabawek.
Patrzcie, co dostałam od cioci, takie psy.
Piękne.
Dobra.
E, no i później to trzeba wyrównać jakoś. Zobaczymy, co będziemy robić.
Jakoś.
Jakoś w tamtym roku lepiej ta powierzchnia wyglądała, no ale nikt się nie bawił w niej jako w piaskownicy, nie?
Ale się wymyślił.
To jest nakopanie, nakopany dziur, wszystkiego, bo to były koparki. Wszystko to było, nie?
Tak, były takie wielkie koparki. Y, oni wywiercili dziurę.
No. Traktory.
Nie tak
A tutaj las. Teraz zarasta, nie? <laughs> Ja te, te deski, bo to jest wszystko tak dopasowane, nie zrobione jakiegoś super, ale jest wszystko dopasowane pod te rurki do basenu.
Z korzeniami wyrwały. Już tu nigdy nikt to nie urośnie.
To dobrze. Tak. I one już nie są w najlepszym stanie, ale jeszcze chyba w tym roku wytrzymają. I po prostu je odmaluję.
No.
Mam taką dobrą farbę. Nie wiem, czy nie weszłam w hortensję. No, wlazłam oczywiście.
Fajnie to wyglądało, kiedy tu były lawendy i tu był basen. To fajnie wyglądało.
No, właśnie tutaj muszę coś posadzić, bo tutaj coś mi słabo rośnie to wszystko.
Ale lawendy w tym roku nie. Mamo!
Ale... O.
Mamo!
Co to? No to zbieraj śmieci do śmieci, zabawki do zabawek.
Tak, ładnie, zbierajcie.
Co to znalazłem?
Co to jest?
Płytka. <laughs>
Mam taką fajną farbę, którą malowałam w tamtym roku płot i w tym roku trzeba będzie też poprawić. Którą można malować właśnie na taką powierzchnię już zczarniałą, zniszczoną trochę.
Tak. Torebeczko pilne.
Także później to odmaluję. I jeszcze w tym roku jeszcze będzie.
To się już nie zjada, Jak się kopnie, to jak się kopnie tak mocno, to się złamie.
A za rok trzeba będzie zrobić nowo ten podest. No to nie kop, Krzysiu, dobra?
Uj, co to tak śmieje?
Żebyśmy nie mieli dodatkowej pracy. Jeszcze na razie myślę, że to wytrzyma.
Pomóżcie mi z tym. Mama, pomożesz mi z tym?
No.
Mama, tylko ci tutaj śrubką nie kręcę.
Podnieś to celuś po prostu i zanieś. To jest lekkie, tylko weź to tak, żeby się nie rozwaliło. O, tak. Ale złap za auto.
Tylko teraz nie nawet wywrot.
Złap za auto. Bo tak ci to wisi.
Na kabi- za kabinę złap.
O, właśnie.
Gdzie to dać?
Tam gdzieś, nie wiem.
Tam gdzieś. Wyrzucę tam. Korzeniami. Żeby...
Czka. Jedziemy. Ja odkładam kamerę. Dobra, Krzysiu, idź po teczkę.
Gdzie jest taczka?
No, przy drzewie.
Trawa to wszędzie urośnie, nie? Czy się ją chce, czy nie. Zaniknie, nie?
Z brzegu trzeba dokładnie wyrwać trawę, żeby nie wychodziła. O, jeszcze się znalazło zabawka, foremka do lodów. Żeby nie wychodziła spod tego basenu. Eluś.
Halo.
Pozbieraliśmy kamienie, wyrównaliśmy mniej więcej. Taką większą trawę, chwasty wyrwaliśmy.
Halo.
Położyliśmy folię, która nie wygląda najlepiej, bo tutaj była przez y, całą zimę. Ale to nic, no trudno, o mucha mi chodzi. Tutaj basen czeka. My ten basen mamy który rok? Trzeci czy czwarty? Trzeci? No, na razie w dobrym stanie. Daliśmy drugą warstwę folii. Tutaj mamy rurki i takie plastikowe złączki. Tu są nóżki. Za każdym razem sobie trzeba przypominać, jak to się składało, nie?
Już jak się przypomni, jak to się robiło, to już dobrze idzie. Tylko że strasznie atakują nas muchy. Już teraz tutaj w cieniu wieczorem, to po prostu u nas nie ma komarów, za to są takie muchy gryzące. Ale żeby tak nie, to są wielkie muchy normalnie.
Muszki. Mówię, nie muszki.
One gryzą właśnie. Ale pierwszy raz tak atakują. Ramę już mamy złożoną. Basen we właściwym miejscu, tylko nogi. Dobra, ja idę zapalić w piecu, co? Tylko. Już, już basen stoi. Na jednej nodze. Pod naszymi deskami mieszkała żabka. To jest chyba ropucha, ta wielka.
Ona jest gruba, chyba będzie miała nową żabcię.
Nie, ona jest taka gruba, bo to jest chyba ropucha. Idź, żabko, stąd. Idź, idź.
A ja ropucha.
Na mnie żabciu. Nie będziesz mieszkała w naszym basenie.
A tu jeszcze ślimaczek. O, ślimacz.
Ślimaków nam nie potrzeba. Tam ślimaki zjadają kwiaty i warzywa.
I żaby.
Ale skąd się żaba wzięła? Przecież tu nie ma żab. Nie ma żadnej wody. Krzysiu jest operatorem kamery. Idź, żabko, idź. Tam gdzieś daleko. Celina, przestań. No i patrz, ale twardo się...
Nie!
Pomóż mi, bo co pan nie to szkoda.
Twardo się pcha pod ten taras. Gdzieś, dobra, wystarczy. Niech se idzie, schowała się.
Cio! Może tam ma rodzinkę. Może tam ma, może tam ma rodzinkę. Gdzie ona jest?
Znaczy ta woda nie będzie dla ciebie dobra, bo będzie chlorowana. Dobra, bo tata tu sam walczy.
<laughs> I'm sorry. Ej, o Stefan. O Stefan. Mam żabę. W naszej rodzinie jest żaba. Stefan się nazywa.
Możecie przypalić kamerę.
Ale w kamerze to daleko widać.
Chodź, Krzysiek.
Deskę podłożyć tam.
Basen stoi. Jutro muszę to doczyścić. Tu w środku jest czysty, tylko po prostu to te brzegi są do wyczyszczenia jeszcze. No i deski do pomalowania i tam trzeba będzie wymienić. Bo Krzysiu stanął i już było chrup. No i później będziemy nalewać wodę. Tak wygląda nasza łąka. Nieskoszona jeszcze. Jak dzieciaki idą mniejsze, jak mniejsze dzieci szły tutaj, to ich w ogóle nie było widać z tej trawy. A ja idę trochę na górę, żeby zrobić ujęcie jeszcze z góry, ale widzę, że mi się bateria kończy, więc nie będę szła wysoko. Tylko tutaj. Tak wygląda teraz z góry. Znaczy nie całkiem z góry, kawałeczek tylko poszłam. Nasze góry. Ptaszki śpiewają. Altanka zasłonięta przez trampolinę. Basenik.
Bela też nie widać trawy. Spokojny wieczór, jest tak ciepło, przyjemnie, że nie chce się iść do domu. Tylko się te muchy dokuczają, ale to tylko w tamtym miejscu. Tu jak stoję, to nie dokuczają, ale tamte też raczej nie. Nie wiem, ciągną do tego niebieskiego, czy co? Ale muszę iść wykąpać dzieci, bo jutro jeszcze normalnie do szkoły. Ostatni tydzień przed wakacjami. A my się widzimy jutro. Będę, tak jak mówiłam, ogarniać jeszcze do końca ten basen, malować ten podest, ala podest, no, te deski. Też to miało być kiedyś lepiej zrobione, ale to było tak na szybko. Właśnie trzy lata temu, jak kupiliśmy ten basen dzieciakom, to oczywiście one chciały już, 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 szybko i zrobiliśmy to tak właśnie na szybko i tak jest do tej pory. Kotka słychać, ptaszki. Do jutra.